Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Znajdujemy się obecnie na Nowym Świecie, gdzie jak widzimy odbywa się event Ping-Pongowy Nowy Świat. Zapraszamy wszystkich do oglądania naszego materiału wideo. Co pan sądzi o evencie tutaj zorganizowanym przez Lotto Superligę Tenisa Stołowego?
Jest to bardzo fajny pomysł. Nie grałem w ping-ponga od chyba 10 lat, więc to jest jakby miła rzecz, żebym się trochę poruszał. Jak się nie skończy kontuzją, to będzie dobrze.
So, what do you think about this event?
This event is very nice. It's just chilling and relaxing for young people.
Przepraszam, kręcimy mały reportaż. Możemy zadać pytanko? Tak? Co pan sądzi o dzisiejszym evencie organizowanym przez Lotto Superligę Tenisa Stołowego?
Fajnie, że są stoły.
Okej, czyli nie miał pan dawno okazji pograć w ping-ponga.
Nieprawda. Grałem parę dni temu, ale jest fajnie, bo tak tu w środku miasta tenisa bardzo
Co pan sądzi o takiej aktywności?
Bardzo fajna inicjatywa, właśnie sobie z synem pograliśmy.
Ale to musi być radość.
Rozumiem, że syn wygrał.
Wygrałeś?
Wygrał, ale tata za wszystko przegrał.
Podoba się, tak.
Podoba ci się.
Tak, wszystko w porządku.
Okej, lubisz grać w ping-ponga?
No trochę tak.
Aha. Czy dużo grasz?
Czasami, czasami, czasami. Kiedy mam czas, to i gram.
Co pan sądzi o naszym evencie Ping-Pongowy Nowy Świat?
Rewelacja. Naprawdę, warto organizować częściej takie eventy, bo fajnie można przyjść ze znajomymi, pograć w ping-ponga, rozerwać się.
Co pani sądzi o dzisiejszym evencie Ping-Pongowy Nowy Świat?
Myślę, że jest wspaniały, świetnie się mogę z córką pobawić, świeci słońce, czego chcieć więcej.
Co pani sądzi o takim rodzinnym spędzaniu dzisiejszego dnia przy stole ping-pongowym?
Jest cudownie, wspaniale. Zapraszam wszystkich, niech tu przychodzą i grają z nami w tenisa stołowego.
Okej. A kiedy miała pani okazję oglądać lub grać w tenisa stołowego?
Ciągle mam okazję, ponieważ dzieci moje trenują tenis stołowy w szkole.
What is the important in table tennis? Maybe
Well, for me, it's to beat him. <laughs> I'm just kidding.
maybe technique or maybe mind or serve.
What do I just like to, I don't look that closely at it. I just like to play the game.
Co ciekawego jest w tenisie stołowym, jak sądzisz?
No, co jest ciekawego? Współrywalizacja, tak? Wygrywanie, emocje, tak?
So what do you think about this event?
Yeah, I like it. I like it. I don't know what is it for, but I like it. The streets of Russia.
Czy słyszał pan może o sukcesach naszych olimpijczyków w Rio?
Tak, tam były jakieś złote medale. Fantastyczna sprawa.
A z tego roku, z Brazylii, Natalia Partyka, dwa złote medale.
No właśnie o tym mówię. Tak jest.
Jest też tutaj z nami Natalia Partyka, będzie można z nią później poodbijać, więc.
Ale to się skończy minus 10 do 21, więc raczej nie ma co.
When did you play table tennis?
When I was a little kid, I played it at some summer camps.
Staramy się promować tenis stołowy. Na przykład zadam pytanie odnośnie naszej Superligi. Czy słyszał pan kiedyś o Lotto Superlidze tenisa stołowego?
Nie.
Nie oglądał pan nigdy tenisa stołowego w telewizji?
Znaczy przy typu, nie wiem, olimpiada czy coś w tym rodzaju, to tak, natomiast ligę nie, raczej wolę akurat hokej.
Kiedy miał pan ostatni raz okazję pograć w tenisa stołowego?
Jak miałem 13 lat, czyli dawno, dawno temu.
Okej, czyli Lotto Superliga wyszła z inicjatywą i umożliwiła panu też podbijanie sobie.
Myślę, że to jest taki sport dla każdego, bez nawet przygotowania można po prostu złapać rakietkę, wziąć piłeczkę i poodbijać, prawda?
Tak.
Super, dziękujemy bardzo.
Tylko dla siebie mogę pograć, tak.
Okej, czyli dla własnej aktywności, dla zabawy.
Tak.
Okej, dzięki wielkie.
Dziękuję.
Troszeczkę tam fajnie pograliśmy na olimpiadzie, trochę drużyna próbowała powalczyć tam z Japończykami.
O naszej Lotto Superlidze tenisa stołowego, która się podjęła tego eventu. Czy jest to dobry krok w stronę promowania naszego sportu?
Wyśmienity, zapraszam częściej, będziemy tu przyjeżdżać bardzo chętnie.
Czy gdyby miał pan taką okazję, przyszedłby pan na mecz naszej Superligi, po prostu zobaczyć, jak wygląda profesjonalny tenis stołowy?
Mogło to by być ciekawe, w szczególności jakbym mógł wziąć dzieciaków, pokazać, może by się zainteresowali, bo to akurat jest taki sport, który jest dość zdrowy, fajny.
Gdyby miała pani okazję przyjść na taki mecz tenisa stołowego, zechciałaby pani?
Myślę, że tak.
Okej. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
W każdą niedzielę na TVP3 o 8:15 są transmisje.
8:15?
Tak.
W niedzielę? Nie, <laughs> nie chcę wiedzieć.